I tak ostatnia z ludzkich broni została odłożona. I Cezar zapieczętował zbrojownię Mandemus. Aż do dziś małpy i ludzie żyją razem w przyjaźni i harmonii. Prawodawca! A macie, tyrani! Dziadku! Proszę, nie ruszaj się! Shelly! Jestem Alawa, dziadku. Boję się, Alawo. Obawiam się o miasto i o nas wszystkich. Skintown. Mróz się zbliża. Powiadają, że zimowe dzieci mają grubszą skórę. Cóż, każde moje dziecko potrzebować będzie wszelkiej pomocy. Oby to było coś, co pasuje do mojego jęczmienia. Tu? Czemu? Nieważne, zakładam, że twój ojciec go obserwuje. Zamieszaj zacier. Czym mogę pomóc? Burmistrzu Sullivan. Nazywam się Wills. Nie jestem żadnym burmistrzem. Wiem, że to nie jest oficjalny tytuł, ale niech zgadnę. Jesteś nowym poborcą podatkowym. Zawsze wysyłają do mnie nowych. Przychodzę z wiadomością od radnej Alai. Chcę, abyś przybyła pod miejskie drzewo. Natychmiast. Nie ukrywam się. Może wpaść tu, kiedy chce. Tutaj? Do Skintown? Coś ty powiedział? E, przepraszam, to Showtown. Gdybyście dali mi skończyć, nikt ci nie przeszkadza. Prawodawca nie żyje. Kiedy to się stało? Był sam, gdy umarł? Źle zrozumiałaś. Dziś rano został zastrzelony przez zabójcę. Ludzkiego zabójcę. Kłamstwo. To oczywiste, że obwiniacie ludzi. Byłem tam. Widziałem zamaskowanego człowieka, który zastrzelił prawodawcę, jakby ten był zwierzęciem. Nie myślisz chyba... Spokojnie, Bako. Wills, powiedz Alawi, że będę tam w ciągu godziny. Dobrze. Straż Rady zacznie swoje przeszukiwania Skintown. Tutaj.
Miejskie drzewo. W centrum każdego małpiego miasta tu zbieramy się, by stanowić prawo, by nawzajem sobie doradzać i spiskować. Śmierć prawodawcy stworzyła pustkę na szczytach władzy. Naris, naczelny głos głównej małpiej policji. Alawa, moje kondolencje dla ciebie i ojca. Musisz być załamana. Alawo, Rada jest gotowa podjąć akcję. Nie ma pozwolenia na to okrucieństwo. Dziękuję, Norisie. Wybacz mi teraz. Idziemy do biura przewodnicząca. Piwnica Wendy. Strasznie mi przykro po tym, co spotkało prawodawcę. Twój dziadek zawsze był dobry dla mnie. Był też wielkim przyjacielem ludzi. Naprawdę? To może nie powinni byli go zabijać. W piwnicy starożytnej wiedzy i nowych odkryć przechowujemy nasze tajemnice. Zanim balsamista położy swoje łapy na ciele, muszę poznać pewne odpowiedzi. Badałeś go? Alawa, nie musisz znów oglądać jego ciała. Bardan to najstarszy kompan dziadka. Jako główny naukowiec odgrywa wiele ról. Bibliotekarz, archeolog, lekarz, no i detektyw. Powiedz, co znalazłeś? Nie skończyłem jeszcze. Wyciągnąłem trzynaście kul, a to dopiero połowa ran. Jesteś pewna, że wystrzelono je w ciągu jednej sekundy z jednej lufy? Jaka broń jest w stanie zrobić coś takiego? Żadna, którą znamy, ale w historii nie brak podobnych broni. Karabin maszynowy. trzysta lat temu ludzie mieli takie coś. Na swoje szesnaste urodziny chłopcy dostawali samochód i broń. Mam cytat. Chcesz mi powiedzieć, że ktoś wykopał starożytną broń? O nie, nie. Te kule są nowe. Ktoś je produkuje. Broń też. Nie mam wątpliwości. Na Cezara. Znajdź tego, kto je wytwarza, a znajdziesz też swojego zabójcę.
Pójdę z wami. Potrzebuję cię tutaj. Uspokój wszystkich. Musiał mnie przytrzymywać, gdy goryle przeczesywały mój warsztat. Oczywiście nikogo nie znaleźli. W całym Southtown nikogo nie znajdą. Jedyne co mają, to opis zamaskowanego człowieka. To mógłby być każdy. Czajka, zajmiesz się młodymi bezrobotnymi. Dowiedz się, kto mógłby być na tyle wściekły albo szalony, by zrobić coś takiego. To będzie długa lista. Zajmiemy się tym, gdy wrócę. Jeśli wrócisz. Alawa nie zamknie mnie w areszcie. Znamy się od czasów dzieciństwa. Moje pierwsze wspomnienie Alawi wiąże się z miastem. Obie byłyśmy sierotami. Nasi rodzice zginęli podczas wschodnich kampanii. Nigdy wcześniej nie widziałam miasta, dorastałam przy dzikich, przerażających małpach. Zwłaszcza gorylach, takich jak Mix. Rzeźnik wschodu, tak go nazywali ludzie. Powiadano, że doszczętnie spalił Dalfię. Wyciął setki nieuzbrojonych mężczyzn i kobiet. Ale wtedy o niczym nie wiedziałam. Byłam dzieckiem, które kochało miasto. Kochałam dziewczynę, którą uważałam za swą siostrę. Kochałam też starą małpę, która nas adoptowała. Wszyscy nazywali go prawodawcą. Ale Alaja i ja mówiłyśmy do niego dziadku. Heja! Hej, burmistrzu! Hej, Kazimierzu! Burmistrzu, te buce nie chcą mi pozwolić wrócić do fabryki. Mam trójkę dzieciaków, a kolejne w drodze. Mówiłam ci, idź do baru i szukaj okazji. Szukaj okazji, a w międzyczasie pogratuluj Lenie i przyprowadź ją do mnie. Dla dzieci jedzenie zawsze się znajdzie. Southtown. Misja brata Kalea. Słyszałem, że ci się powiodło. Nie ma sprawy. Mak to przemysłowa stolica świata. Nasze fabryki produkują powozy, silniki, mechanizmy i stal. Towary, które napędzają koła postępu.
Można, Alajo? Broń gościa została skonfiskowana. Sylwan, słyszałam, że jesteś w ciąży. Nie martwisz się, że dziecko dorastać będzie w tym mieście? A powinnam? Lasy przepalane są na węgiel. Powietrze to trucizna, rzeki są skażone. Małpy i ludzie na równi stali się płatnymi niewolnikami. I w imię czego? Postępu? By na powrót wydrapać sobie drogę na skraj wymarcia? By dokończyć naszą nieudaną apokalipsę? Naszą? Alajo, wiem, że jesteś zdenerwowana. Zdenerwowana? Marzenie prawodawcy zostało zniszczone. Przykro mi. Wiesz, że kochałam dziadka. Nie nazywaj go tak. Straciłaś ten przywilej. Nie ty go przyznałaś, Alajo, i nie ty odbierzesz. Nie. Morderca to zrobił. Ktoś w Southtown produkuje broń według starej technologii. O czym ty mówisz? Kule. I karabin, który może dużo ich wystrzelić w czasie sekundy. Powiesz mi, że nic o tym nie wiesz? W Southtown nie ma takiej fabryki broni. Wiedziałabym o tym. Być może masz mniej władzy niż sądziłaś. Wiesz, co powiedział zabójca, gdy pociągnął za spust? Macie tyrani. Prawodawca tyranem. Alajo, nie jestem twoim wrogiem. Przyszłam zaoferować pomoc. A ja wezwałam cię, by przekazać wiadomość. Przekopiemy całe Showtown. Zabójca oraz broń zostaną odnalezione. I wjedziesz tam na końskim grzbiecie, jak sługus rady dziś rano. To nic nie dostaniesz. Większość mieszkańców Showtown będzie wolała zjeść szkło, niż pomóc Radzie. Alajo, ja też chcę znaleźć zabójcę. Daj mi szansę zrobić to bez przemocy. Tylko tydzień. Za dwa dni pogrzeb. W chwili, gdy zapalimy jego ciało, ruszymy.